Szaro, brudno i ponuro, śnieg i zimno. Witajcie na Dzikim Zachodzie. Poznajcie Hugh Glassa, trapera i myśliwego. Glass i jego syn Hawk pomagają grupie łowców cennych skór, ale na ich trop trafiają Indianie. Bitwa kończy się rzezią bladych twarzy. Ci, co przeżyli, szukają nowej drogi ucieczki.
Then what we gonna do? Sit out there like a bunch of goddamn ducks? You and your half-breed son get to walk on out?
A potem był już Grizzly. Glass, poszarpany okrutnie przez niedźwiedzia, jest w koszmarnym stanie. Um, staje się ciężarem dla swoich towarzyszy, jest zdany na ich łaskę.
The proper thing to do would be to um, finish him off quick.
Needs to be cared for as long as necessary. I understand.
Get away! Help!
Zdrada, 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 podstępne, zimne oczy gada. <clears throat> Przepraszam, to tak jest. Glass trzyma się życia pazurami, bo ma cel. Jeden już tylko. Przeżyć i zemścić się. I tak rozpoczyna się jego niezwykła, niewiarygodna odyseja. Przygnębiająca, ponura, pełna bólu, krwi i brudu.
He was buried right.
All I had was my boy. And you took him from me, you understand? Film Zjawa to potwornie męczący film, wręcz fizycznie. Oglądanie sprawia ból. To taki naturalizm bez ozdobników i artystyczna wizja reżysera. Te prawdziwe, zaśnieżone plenery, niezwykłe zdjęcia i fantastyczna praca a, płynącej kamery. Emanuel Lubecki, twórca zdjęć, a, czeka według mnie na kolejnego Oscara. Monumentalna, jakże piękna, groźna przyroda, pokazana tak, że zapiera wręcz dech i oszałamia.
Ukazuje, jaką nieważną drobinką w świecie jest człowiek. Ale psychologicznie film Zjawa to dosyć prosta i, i w sumie niezbyt odkrywcza opowieść i historia, czyli człowiek może przetrwać prawie wszystko. Jego wola przeżycia jest niewiarygodna, jeśli, jeśli ma tylko cel. A zemsta po utracie kogoś najbliższego to może być cel ponad wszystko. A tylko czy da ukojenie? Rok temu Alejandro Inarritu zdobył Oscara za film Birdman.
You're Birdman.
Zjawa to zupełnie inna bajka. Dla mnie ten film to po pierwsze wizualne, takie poetyckie arcydzieło. Ale długimi chwilami, długimi momentami niewiele się tutaj dzieje. Kontemplujemy niezwykłe zdjęcia, obrazy, ból i kolejne wizje i retrospekcje naszego bohatera. Ale trafiają się zgrzyty i niewiarygodne niestety momenty i zbiegi okoliczności. Zobaczycie zresztą sami lub przeczytajcie opartą na faktach książkę. Zobaczcie, co dopisano do filmu. A rola Leonardo di Caprio, tak głośna już, jest bardzo, bardzo fizyczna, wyczerpująca, angażująca na tysiąc procent. I czy to wystarczy, żeby zdobył Oscara? Akademia uwielbia takie bardzo właśnie fizyczne role, więc wydaje mi się, że Leo wreszcie może dostać swoją wymarzoną statuetkę. Film jest także bardzo męczący dla widza. Ja byłem wręcz po seansie cały obolały. Gdy w ogóle film się skończył, to miałem takie dziwne wrażenie. To co, to już wszystko? Tak? Koniec? Naprawdę? Już? Mam po prostu mieszane e, e, uczucia. Z jednej strony na pewno e, wiele scen z tego filmu wejdzie do historii kina, bo są po prostu niezwykłe. Ale sama historia jako całość, jako film, a, nie porwała mnie. Ta opowieść jest e, męcząca, jednostajna. E, podziwiałem ją tak e, bardzo na zimno, z boku. Dialogi, fabuła są ograniczone do tak zwanego minimum. A z drugiej strony cały czas to jest naprawdę niezwykły film, którego nigdy nie zapomnę. Hmm. Po prostu mam mieszane uczucia. Daję temu filmowi na dziesięć w skali Kinomaniaka siedem i pół za niesamowite zdjęcia, za rolę Di Caprio. Ale to nie jest film, który według mnie przynajmniej mógłby i powinien zdobyć Oscara, bo mam zupełnie inny typ.